To Blisko polityki, blisko świata. Ja Maria Górska, dziennikarka ukraińskiej TV Espreso i redaktorka naczelna portalu Sestry.eu. Rozmawiamy z Pawłem Kowalem, przewodniczącym Komisji do Spraw Zagranicznych Polskiego Sejmu i przewodniczącym Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą. Witam.
Dzień dobry.
I jak zawsze omawiamy najbardziej gorące wiadomości tego tygodnia. Zaczniemy od blokady na granicy. Prawie nie ma tego w polskich mediach. Przed chwilą o tym rozmawialiśmy, ale jest olbrzymia ilość, fala informacji w mediach ukraińskich o tym, że polscy rolnicy znów zablokowali jeden punkt Rawa Ruska Grzebienne i od 4 do 6 czerwca nie przepuszczali ciężarówek. Właśnie chodzi o to, że protestujący znów mówią o tym, że produkcja agro niskiej jakości nie ma trafiać na rynek europejski. Chodzi nie tylko o produkcję ukraińską, ale również o produkcję rosyjską i białoruską. Ale tak czy inaczej zablokowany został punkt graniczny ukraiński, ukraino-polski. Więc co pan o tym sądzi?
To jest część protestu, który się odbywa w całej Europie. Zresztą miał też miejsce ten sam protest, tylko inna odnoga tego protestu w ostatnich dniach w Brukseli. To, co chciałbym powiedzieć polskim rolnikom, wszystkim, którzy się martwią, to tak jak za każdym poprzednim razem, na pewno Polska będzie starała się, jeżeli gdzieś są jakieś straty w jakimś sektorze produkcji rolnej, wyrównywać. To, co chciałbym powiedzieć ukraińskim rolnikom, jak już niedługo, mam nadzieję, będziecie w Unii, będziecie mieć podobne problemy i na pewno też państwo ukraińskie będzie wyrównywać wasze straty. A to, co chciałbym powiedzieć o samym proteście, no ten protest nie ma wielkiej skali. W Brukseli wręcz skończył się klapą. Myślę, że dlatego, że on po prostu bardzo jakieś ogólne postulaty. Trudno nawet mi się do tego protestu odnieść, bo te postulaty są tak ogólne, że nie wiem, czy ktoś byłby w stanie je spełnić na tym etapie. Pewnie tam jest też trochę polityki, ponieważ polski lider opozycji spotykał się z grupą rolników w kontekście tego samego protestu w Brukseli. Nie była to wielka grupa, ale widać, że to też ma kontekst wyborczy, także no jeszcze kilka dni trzeba się uzbroić w cierpliwość. Ale dosłownie kilka, bo wybory są w niedzielę.
Pytanie też, na ile to jest zakonne. Pamiętajmy, że jeszcze w lutym premier Polski Donald Tusk powiedział, że granica, punkty graniczne będą uznane za infrastrukturę krytyczną, więc wygląda na to, że protesty tam mieliby być niezgodne z przepisami.
Znaczy, protesty pewnie odbywają się w taki sposób, że ci, którzy organizują protest, oni wiedzą, co można robić, a czego nie można, więc myślę, że z tego też wynika mniejsza skala tych protestów, że oni muszą się trzymać odpowiedniej odległości od infrastruktury krytycznej i tak dalej, i tak dalej. I Myślę, że oni właśnie przestrzegają tych wszystkich reguł, w związku z tym też skala tego protestu jest już inna. A poza tym no, jest dużo prac polowych, więc myślę, że ci, którzy się tym interesują, są już pewni, że rząd polski poważnie traktuje postulaty rolników i tak rozwiązuje problemy i nie ma potrzeby organizowania blokad.
Porozmawiamy również o wyborach do Europarlamentu, które odbywają się 6-9 czerwca. Bierze w nich udział oczywiście i Polska, i kolejna kadencja Europarlamentu będzie miała do czynienia z najtrudniejszymi wyzwaniami od czasów końca II wojny światowej. To i wyzwania klimatyczne, i energetyczne, i wybory w Stanach, turbulencja w świecie i niebezpieczeństwo bezpośredniej inwazji Rosji do jednego z krajów Unii, no i nieprzestająca wojna Putina w Ukrainie. Jaka będzie ta kadencja i co pan prognozuje na kolejne 5 lat dla Europy?
Ja także uważam, że te wybory w sensie wyborów europejskich są najważniejszymi po II wojnie światowej. Znaczy oczywiście wybory takie, jakie mamy dzisiaj, to historia tych wyborów to jest około ponad 40 lat wyborów bezpośrednich do Parlamentu Europejskiego i w czasie tych wyborów faktycznie to są najpoważniejsze wybory. Ja to widzę tak. Pierwszy raz został zdefiniowany wróg i tu chodzi o Putina. To znaczy ludzie, którzy idą i głosują do Parlamentu Europejskiego, muszą sobie odpowiadać na pytanie, no dobrze, ale jak my się odnosimy do polityki Putina? Czyli jest Unia, Zachód i Putin. Jeszcze nigdy tak nie było, żeby to było tak wyraźne. Nie ma tutaj żadnej szarości. Druga sprawa to są kwestie klimatyczne, gdzie Unia ma bardzo ambitny plan i ona na pewno też gra, te kwestie też grają rolę. Dają też pole dla populistów, którzy krytykują politykę klimatyczną Unii. Najczęściej zresztą ta krytyka polityki klimatycznej Unii, czyli obniżania emisji dwutlenku węgla, idzie w parze z popieraniem Putina, cichym lub bardziej otwartym. Więc w tych wyborach jest tak na ostrzu, tak sprawa została postawiona na ostrzu noża. Z jednej strony my, Zachód, z drugiej strony Putin. Dla mnie to jest jasne.
I jednak jakie będą te kolejne 5 lat dla Europy i czy nie będzie to Europarlament populistów?
Nie, jestem przekonany, że ten parlament będzie dobrym parlamentem europejskim. Ten skład. Ja czuję, że Europejska Partia Ludowa, liberałowie, socjaliści dostaną dość dobre wyniki, takie, że nie będzie problemu tego, że populiści wejdą do głównego nurtu i będą rządzić, ale to co jest dzisiaj kluczem i żebyśmy od tego nie uciekli. No jeśli prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden mówi, jeśli teraz nie pomożemy Ukrainie, nie dostanie Ukraina wsparcia odpowiedniego, To Putin weźmie Ukrainę, a potem Polskę, a potem wszystkie państwa aż do Bałkanów i państwa na Bałkanach. Przez to weźmie, rozumiemy, odbuduje swoje wpływy. Ale ja się nad tym zastanawiam. Jeśli to mówi prezydent Stanów Zjednoczonych, to znaczy, że, i mówi to otwarcie, znaczy, że sprawa jest naprawdę poważna. I to jest motywacja, dla której mówię tak, te wybory do Parlamentu Europejskiego to nie są takie po prostu wybory do Parlamentu Europejskiego, tylko tutaj stawka jest ogromna o to, jaką politykę będzie prowadziła cała Unia wobec Putina.
Porozmawiamy i o innych wypowiedzeniach Bidena w tym tygodniu. Niektóre z nich byli przykrą niespodzianką dla Ukraińców, takie jak na przykład część wywiadu dla Time, gdzie prezydent Stanów Zjednoczonych powiedział, że nigdy nie był zwolennikiem idei natoizacji Ukrainy i uważa, że pokój w Ukrainie nie oznacza, że kraj ma wejść przedtem do NATO. Czy zgadza się pan z tymi oświadczeniami i czy możliwy jest pokój poza NATO w świecie dzisiejszym?
I ja patrzę na to realistycznie z naszego punktu widzenia, z Warszawy, plus dodaję dynamikę. Czyli dzisiaj prezydent Stanów Zjednoczonych uważa tak, bo to się dzisiaj wydaje niemożliwe, ale ta wojna jest także historią o tym, że rzeczy kiedyś niemożliwe, dzisiaj są możliwe. Jestem za tym, żeby Ukraina była w NATO, mówiąc krótko. Jestem fanem takiego amerykańskiego myśliciela i polityka, zresztą demokratycznego także, Rona Asmusa, który napisał taki mój ulubiony esej pod tytułem NATO aż po Kaukaz. On pierwszy w latach 2003-2004 postulował rozszerzenie NATO, pierwsze polityczne, a później militarne, o Gruzję i Ukrainę. Ja się całe życie zajmuję polityką imperialną Rosji i jestem absolutnie pewien, że nie ma innego sposobu na pokój w tym regionie niż NATO rozszerzone o Ukrainę, Gruzję, Mołdawię, a także inne państwa regionu. Po prostu nie ma innej możliwości. Dlatego, że żeby Rosja prowadziła inną politykę, musi czuć siłę Zachodu. Kiedy nie czuje siły Zachodu, to jest tak, jakbyśmy ich prowokowali. Czy każdy, kto mówi trochę, dobra, ustąpimy, to jest tak jakby, dokładnie jakby prowokował Putina.
Więc czekamy na dynamikę tej sytuacji i percepcję Ukrainy w NATO z boku przede wszystkim sojuszników ze Stanów.
Dynamika. Jestem w kontakcie z szefami Komisji Spraw Zagranicznych innych państw zachodnich. W przyszłym tygodniu konferencja w Berlinie o odbudowie Ukrainy. Przy tej okazji się kontaktuję z licznymi też swoimi rozmówcami i widzę, że trzeba cisnąć. Dzisiaj to jest niemożliwe. Ukraina w NATO. Ale Niemożliwe, bo tak mówią najważniejsi politycy tu i teraz. Dodajemy do tego dynamikę, mówimy, co potrzeba, jaki mamy cel. Celem jest Ukraina w NATO i celem jest Rosja bez imperium. Rosja jako demokratyczny partner wolnego świata. To jest możliwe. I o to chodzi w tej polityce, żeby stawiać sobie cele, które dzisiaj wydają się dalekosiężne, ale są możliwe.
Mówiąc o Ameryce, o decyzjach, które tam się podejmują, w tym tygodniu trwa dyskusja o udzieleniu Ukrainie możliwości bić po celach w głębi Rosji bronią dalekiego zasięgu, zwłaszcza amerykańską. No i prezydent Stanów Joe Biden udzielił Ukrainie takiego pozwolenia na uderzenie amerykańską bronią, jedynie, że na razie tylko broniąc obwód charkowski, trochę Sumy i chodzi o to, że także siły ukraińskie nie mogą na razie używać dla tego ATACMS. To znaczy bardzo taka częściowa decyzja.
No i o tym rozmawiamy i o tym dokładnie, ale dobrze, ale o tym rozmawiamy, bo z drugiej strony ja bym powiedział tak, ale przecież to było niemożliwe jeszcze dosłownie kilka tygodni temu. A na pewno nie było możliwe kilka miesięcy temu. A było nie do pomyślenia 2 lata temu. A jest. I dlatego kiedy ktoś...
No na razie tylko na 50%.
Nie, ale jest. I jest w kluczowym miejscu, bo dzisiaj kluczowym miejscem jest Charków. Jestem absolutnie pewien, że w Charkowie rozstrzygną się losy tej wojny. Znaczy, jeżeli jesteśmy w stanie wybronić Charków, to przetrzymamy Ruskiego. A chodzi o to, żeby nie wypędzić ludzi z Charkowa, żeby nie dać... Bo to nie jest tylko kwestia, czy Putin będzie zdobywał Charków. To jest także kwestia, żeby Putin nie podszedł blisko do Charkowa i nie wystraszył ludzi jesienią. Bo chodzi o to, że będzie próbował strzelać z artylerii z bliskiej odległości i próbował wywołać falę uchodźców. A my musimy sobie z tym poradzić.
Brzmi tak, że ciężko jest w to uwierzyć, ale speaker amerykańskiego parlamentu Johnson, który jeszcze wczoraj był przeciwko temu, żeby udzielić Ukrainie pomocy, dziś mówi o tym, że pomoc ta jest niedostateczna, że ta decyzja o możliwości zastosowania broni dalekiego zasięgu jest częściowa i że to ma być zmienione, że siły ukraińskie, armia ukraińska ma mieć wszystkie możliwości dla tego, żeby bić po celach w głębi Rosji i że on osobiście będzie adwokatował to pytanie i nazywa to mikromanagementem. Czego oczekiwać i jak może ta decyzja zmienić się w najbliższym czasie?
No to jest cały czas to, o czym mówię, że to jest super taka płynna materia, kiedy w polityce mówimy, coś jest niemożliwe. Speaker Johnson, dla którego nic nie było możliwe, nagle przechodzi do pierwszego szeregu, do awangardy i rozumie znaczenie tej wojny. Znaczy, jeżeli brać na poważnie, ja się trzymam jednak tego cytatu z Bidena, takiego ostatniego, który trochę przeszedł przez bez echa to, co powiedziałem. Znaczy, jeżeli prezydent Stanów Zjednoczonych mówi tak, że jeśli upadnie Ukraina, to upadnie Polska i kolejne państwa będą pokonane przez Rosję, Jeśli widzimy skalę wojny hybrydowej Rosji przeciwko także Polsce i państwom Zachodu, no to nad czym my się zastanawiamy? Na co czekamy? Znaczy przecież prezydent Stanów Zjednoczonych, jeśli mówi, to znaczy, że mówi na podstawie jakichś danych, jakichś doniesień. To nie jest tak, że sobie gada w wywiadach, co mu do głowy przyjdzie. Więc to jest jakiś sygnał, z którego musi coś wynikać. Z tego politycznie musi wynikać poszerzenie NATO i poszerzenie Unii. Militarnie musi wynikać prawo Ukraińców realne do tego, żeby uderzali cele strategiczne na terenie Rosji. Bo się bronią. To przecież zawsze każda wypowiedź chyba na ten temat musi zaczynać od podstawowego faktu, że Rosjanie napadli Ukraińców, a nie Ukraińcy Rosji.
Wspomniał Pan również o konferencji w Berlinie, która odbędzie się już 11-12 czerwca. Pan również bierze w niej udział. Jest to jedna z corocznych konferencji z odnowy Ukrainy z udziałem liderów Ukrainy, Unii i Polski. I właśnie jak rozmawiać dziś o odnowie, kiedy Rosja bije po infrastrukturze, bije po Charkowie i za prognozami Financial Times już tej zimy awaryjne wyłączenia dostępu do energii elektrycznej mogą sięgnąć 20-22 godzin na dobę.
Ja myślę, że trzeba pojechać tam z hasłem Recovery Now. Czyli że to, co można odbudowywać, ale właśnie to recovery to jest coś więcej niż po prostu odbudowa. To jest, ja bym powiedział po polsku, rekonwalescencja. My nie możemy czekać na ustanie wszystkich działań wojennych. Pewne rzeczy możemy już teraz robić. Na przykład pracować nad... Bo konsekwencją tego, że Ukraina dostanie nowoczesny sprzęt wojskowy, będzie też to, że będzie bezpieczniejsze terytorium Ukrainy. A w związku z tym trzeba pracować nad odbudową fabryk, infrastruktury już teraz, ale mój przekaz w Berlinie będzie inny. To nie jest kwestia tylko odbudowy rozumianej fizycznie. To jest kwestia dużych programów dla społeczeństwa ukraińskiego. Bo to, co mi się wydaje, że jest najmniej zrozumiałe na Zachodzie, to społeczeństwo ukraińskie po wojnie. Zastanówmy się, jakie to będzie społeczeństwo. Dużo mniejsze, będzie mniej ludzi.
Traumatyzowane.
Straumatyzowane, dużo ludzi na Zachodzie. Prawie każda rodzina będzie miała kogoś bliskiego w grobie. No, z najbliższej lub dalszej rodziny lub z kręgu przyjaciół.
Będzie więcej kobiet.
Będzie więcej kobiet, będzie gorszy dostęp, dużo gorszy jeszcze dostęp do służby zdrowia. Będą wszystkie zjawiska, które są związane z wojną, czyli będzie, no niestety będzie większa skłonność do korupcji, zawsze tak jest.
I kryzys demograficzny.
I kryzys demograficzny. Więc my powinniśmy myśleć o społeczeństwie.
I to jest z takim przekazem my będziemy jechali do Berlina. Pomyśleć o społeczeństwie i otworzyć się na społeczeństwo, czyli samorządy. Dużo się mówi o biznesie, a trzeba mówić o samorządach, trzeba mówić o szkołach wyższych, o kształceniu i poruszać te tematy.
I zaczynać integrować te programy już teraz.
I dlatego teraz, trzeba działać teraz. Nie ma na co czekać. Najwyżej będziemy korygować, na tym najwyżej będziemy coś zmieniać. Zresztą w sensie dyplomatycznym najbliższe tygodnie dla Ukrainy to jest jakiś taki maraton, bo prezydent Zełenski na uroczystościach w Normandii. To są zawsze ważne uroczystości dla Zachodu i tam możliwość rozmowy z prezydentem Bidenem. Później konferencja w Berlinie,
I od razu po niej spotkanie, szczyt liderów krajów Wielkiej Siódemki, który odbędzie się 13-14 czerwca. O tym też chciałabym pana zapytać.
a bezpośrednio potem tak zwana formuła pokojowa, czyli Wielka Konferencja Pokojowa w Szwajcarii. Także przed Ukrainą i przed ukraińskim przywództwem naprawdę takie wyjątkowe tygodnie.
Porozmawiajmy o tych wydarzeniach, które odbędą się już w następnym tygodniu, więc szczyt liderów krajów Wielkiej Siódemki. Na razie słyszymy z informacji, które dała prasie rzeczniczka Białego Domu Karine Jean-Pierre. Główny temat to wsparcie Ukrainy i przyciągnięcie Rosji do odpowiedzialności za rozwiązaną agresję. W jaki sposób można dziś przyciągnąć Rosję do odpowiedzialności? O co może chodzić na tym szczycie liderów G7?
Ja mam takie swoje podejście, kiedy pani mnie pyta dziś. Dziś to jest zadanie dla politologa, żeby analizował co dziś i co wczoraj. Polityk musi też myśleć o tym, co jutro. Więc dziś wydaje się, że się nie da, bo dzisiaj wielkie państwa nie chcą za bardzo tworzyć specjalnego trybunału pod egidą ONZ, no bo nie chcą, wiemy to, bo myślą, że to może być użyte też przeciwko, przez kraje na przykład południa, przeciwko innym, ten mechanizm tworzenia specjalnego trybunału dla Rosji, ale to jest dziś. To jest pytanie, jak politycy, jaka będzie kreatywność polityków, bo kreatywność innych polityków powinna być taka, a my jednak oczekujemy sądzenia rosyjskich przywódców za tę wojnę. I ja mogę to mówić, ja to wszędzie mówię. I więcej, ja uważam na przykład, że gorsząca jest ta dyskusja o tym, czy można użyć rosyjskie oszczędności na Zachodzie, państwowe, do obrony Ukrainy. No bo jak to jest? To znaczy, że trzeba kupić tyle broni, żeby Ukraina się broniła I ma za to zapłacić na przykład podatnik francuski, portugalski czy hiszpański, ale nie można użyć pieniędzy podatnika rosyjskiego, przecież to jest absurd. Jest oczywiste, że tak nie powinno być.
Mają być reparacje po wojnie, a teraz zastosowanie tych zamrożonych rosyjskich aktywów. O tym też będzie...
Dla mnie jest od pierwszych dni wojny oczywiste i wiem, że o tym będzie też na tym dużym szczycie G7 w Włoszech, tak, że to jest jasne, Rosja to powinno być w ogóle elementem prawa międzynarodowego na przyszłość.
Właśnie.
Jeżeli ktoś napada, można użyć, jeżeli to jest tak oczywista sytuacja szczególnie, można użyć jego zasobów do obrony.
Chodzi o te zamrożone rosyjskie aktywy i we Włoszech ma być zaakceptowany plan Wielkiej Siódemki na ich wykorzystanie. To znaczy można oczekiwać realnych decyzji, realnych kroków.
Politycznych, tak, bo G7 ma taką naturę, że oni się zgodzą politycznie, a później to będzie przerabiane na już takie decyzje administracyjne związane z działaniem w państwach, w których są te aktywa, czyli Belgia, Francja, w mniejszym stopniu Stany Zjednoczone.
Oczekujemy na decyzję. Również 15-16 czerwca odbędzie się globalny szczyt pokoju w Szwajcarii, 107 krajów i organizacji, ale bez Chin, bez Bidena, no i oczywiście bez Putina. Co myśli pan o perspektywach tego szczytu i czy może chociażby na coś wpłynąć jego decyzja?
Dobrze, że ukraińskiemu rządowi udało się zmobilizować jednak wiele państw do tego, żeby wzięły udział w tych rozmowach. To nie będą rozmowy pokojowe w takim rozumieniu, że siada jedna i druga strona. To będą rozmowy o tym, jak może wyglądać w przyszłości pokój, o jakie zasady może być oparty. Pomysł jest dobry, chodzi o to, żeby dość szczegółowo przedyskutować także różne takie bardzo konkretne kwestie gospodarcze, energetyczne na przyszłość. Dobrze, że Ukraina ma inicjatywę. Rozumiem, że ta konferencja będzie kontynuowana za rok, więc raczej bym nie mówił o tym, kogo nie będzie, a cieszył się z tego, że tam dużo delegacji się zgłosiło i to będzie udane.
Jakim jest plan Polski na tym globalnym szczycie pokoju?
Polska, jeżeli chodzi o koniec wojny, ma jasne stanowisko. Nie może być, pokój nie może być za cenę gwałcenia prawa międzynarodowego. My mamy problem polegający na tym, że istotą polityki Putina jest rewizjonizm. Do niego dołączyli niektórzy politycy w naszej części świata, czyli na przykład Orban. A my nie chcemy rewizjonizmu, bo rewizjonizm, szczególnie jeżeli się odnosi do granic, ale także do innych elementów ładu międzynarodowego, po prostu godzi w polskie interesy. Jest bardzo zły dla Polski. I my mamy plan, żeby pokazać, nasz plan jest, żeby pokazać, że jest możliwy pokój bez siłowych zmian granic i że jest możliwy prawdziwy pokój, a nie pokój wywołany gwałtem.
Również dużo mówi się teraz w mediach ukraińskich o ryzykach decyzji, rezolucji tego szczytu szwajcarskiego. Chodzi o to, że w dokumentach szczytu pokoju, jak piszą niektóre media, posyłając się na własne źródła, mogą wspomnieć o konieczności dalszych konsultacji z udziałem Rosji. Jakie jest Pana zdanie w tej sprawie i do czego mogą doprowadzić takie negocjacje z udziałem Putina?
Ale Rosja kiedyś będzie w tym przecież uczestniczyła. To tylko chodzi o to, żeby nie uczestniczyła na swoich warunkach jako zwycięzca. Istotą rzeczy, żeby uczestniczyła jako Rosja. Może to już będzie ta Rosja bez Putina. Więc nie ma się co bać tego, że tam ktoś wpisze, że kiedyś Rosja w tym będzie uczestniczyła. Bo to jest oczywiste, że będzie. Natomiast chodzi o to, żeby nie dać dzisiaj satysfakcji Putinowi i wesprzeć Ukrainę, żeby Ukraina tę wojnę wygrała. I Ukraina tę wojnę może wygrać na swoich warunkach. I to jest istota sprawy.
Dziękuję za tę rozmowę. Paweł Kowal, Maria Górska. Oglądajcie nasze programy w języku polskim na YouTube kanale Pawła Kowala, w języku ukraińskim w TV Espreso każdej niedzieli o 15:30, 22 i czytajcie główne z naszych rozmów w obu językach na Sestry EU.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.